No cześć! Witam Was serdecznie w trzecim odcinku z Życia Eko. Jeśli oglądaliście uważnie i do końca poprzedni odcinek, możecie spodziewać się, kim jest ten mały kasztan. A jeśli nie oglądaliście uważnie i do końca, shame on you. Nie no, żartuję, zaraz Wam ją przedstawię. To jest Ela. Ela jest wpadką. Ela jest też córką Tiny i córką Sebi. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku mówiłam, że nie chcę wprowadzać żadnej kobiety do tej rozgrywki? No to mamy dziewczynkę. No i teoretycznie mogłabym zostawić ją matce, ale Tina ma w domu taki nie za bardzo przyjemny czas. Jak oglądaliście poprzedni odcinek do końca, to mogliście zauważyć. I z drugiej strony to będzie też taki większy challenge, wychować takiego małego gówniaka bez mebli praktycznie. I nawet mnie to kręci. Chciałabym zobaczyć, czy nam się uda, więc chyba ją zostawię. Znaczy się chyba na pewno. A więc mamy nowego członka w rodzinie. Przyszło to szybciej niż myślałam. Elżbieto! Elcia! Ja się zaraz zacznę zastanawiać, czy ciebie nie odesłać na planetę macierzystą. Ona w ogóle... Seba, pokaż. Tutaj jest troszeczkę ciemno, bo nie mam jeszcze lampy, ale ona ma w ogóle jakiś taki dziwny kolor oczu. I to nie jest kolor oczu ani jej mamy, ani jej ojca. I to jest dlatego, że ja mam mody. Na poprawienie wyglądu przede wszystkim mam poprawioną skórę, ale mam też dodane właśnie te dodatkowe oczy, kolory oczu. I one nie pasują na niemowlakach, bo ten mod jest już nieaktualny, ale jakbym chciała go teraz wyciągnąć, to wszyscy mieliby nagle piwne oczy, więc musimy się trochę przemęczyć z tym, że Elcia będzie miała inny kolor oczu. Ale tylko przez kilka dni, kiedy ona będzie niemowlakiem, bo myślę, że nie będzie zbyt długo niemowlakiem, bo ja tego nie wytrzymam psychicznie. Dzisiaj Seba z domu, bo dziecko masz. Zostaw dziecko, ono sobie świetnie radzi, tylko trochę brudne jest, no ale co my na to poradzimy, nie mamy nic gdzie go umyć. Okej, Ela, coś miałam zrobić, ale nie pamiętam co. A, weź jej zmień pieluchę. Bum! <laughs> I pielucha spadła. Dobra, cicho! Ojciec schowa do kieszeni pieluchę i będzie dobrze. Elciu, zabiorę cię w miejsce, w którym powstałaś. Dobra, Ela, pierwsza lekcja bycia nurkiem zawodowym. Na razie ja obserwuję, a ty patrzysz, dobrze? Śmierdziele. Elciu, witamy w Smrodowie. Ojciec włoży twoją pieluchę brudną do kosza i będzie tu szperał. Ty siedzisz i patrzysz, patrzysz, o, patrzysz, a ojciec pokazuje ci, jak się to robi. Podoba ci się? Nie masz wyboru, tak troszeczkę. Jezu, dziecko żeś mi przewrócił. Patowianie. Dobra, Ela, wiem, że jesteś wtonowa, ale dopóki tata nie wygrzebie ci z kosza na śmieci łóżeczka, to będziesz spać na ziemi. Lodówka! Nowa lodówka! O, nasza ulubiona pani! Dzień dobry, nasza ulubiona pani. Od grzebania w śmieci powinna ci rosnąć zabawa, chyba że ty tylko udajesz, że to lubisz, okłamujesz siebie i nas. <laughs> No, siema, tak, to ja. O, wiesz co? Pokażę ci moją córkę. Zobacz, to mój najnowszy plan działania.
O, możemy głosować już na lokalne plany działania. To co byśmy teraz chcieli?
Oszczędzanie prądu. Prąd jest drogi i często zastanawiamy się, w jaki sposób można efektywniej ograniczać jego zużycie. Lokalny plan działania oszczędzanie prądu promuje nowatorskie rozwiązanie problemu. Krok pierwszy. Zmniejszenie domowego zużycia prądu poprzez ograniczenie korzystania ze sprzętów elektronicznych. Krok drugi. Wprowadzenie drobniutkiego wyrzeczenia w postaci cotygodniowego dnia bez prądu.
Chyba nie.
Mamy wielkie szczęście, że przyszło nam żyć w świecie, który dostarcza nam wszystkiego, czego potrzebujemy, w tym również energii. Musimy się tylko nauczyć nad nią panować i produkować ją w odpowiedzialny sposób. Po wdrożeniu lokalnego planu działania produkcji czystej energii członkowie naszej społeczności będą otrzymywali wpływ za posiadanie działających obiektów służących do wytwarzania energii odnawialnej, takich jak panele słoneczne, turbiny wiatrowe czy kolektory rosy. Dlaczego wydajemy ciężko zarobione simoleony na rzeczy, które moglibyśmy zrobić sami? O, to chyba do nas pasuje. Dlaczego wyrzucamy tak wielką ilość materiałów, które można by przetworzyć na coś wyjątkowego? Po wdrożeniu inicjatywy Mania Przetwarzania będziemy mogli nagradzać simów, dla których odpowiedzialność idzie w parze z kreatywnością. Wszyscy, którzy pozyskują materiały dzięki maszynom do recyklingu i wyczarowują z nich nowe cuda za pomocą fabrykatorów, będą zyskiwać wpływ.
A tutaj do ogrodnictwa. To chyba manię przetwarzania damy? Dam 2, żebyśmy na pewno dali radę. Czemu wszystkie projekty są kiepskie? Seba, coś ty ją, co takie bąbelki poleciały? Dziecko! Wiesz, ile ja pracowałem na tą lodówkę, a poza tym mamy jakąś nową. Ile ona kosztuje? O Boże, <laughs> zgniotłam dziecko lodówką. 65. A my mamy taką fajną, fajną, fajną. Za 14 tysięcy. Ela, zobacz to, magia. A ona jest naprawiona? Nie jest zepsuta? Ktoś wywalił sprawną lodówkę? Ela, bo zaraz będzie zepsuta. Hej Sebastian, Anna Izabela piosenka zaprosiła mnie na randkę, co z tym zrobić? No dobra. A bo Ela się tak bawi, Ela nie ma zabawy, kto się bawi lodówką. No trudno, takie życie. Tak się żyje w Smrodowie. Kornelia Kowal chce przyjść. Dobrze, wiesz co, Kornelia? To może wiesz, dziecko moje, opieczesz mi dziecko, co ty na to śpi koło kuchenki i płacze aktualnie. Pójdziesz ze mną na randkę? Nie! Ty się lepiej z żoną pogódź. Ale mamy wypasioną w ogóle kuchnię. Co ty mi tam robisz u góry? Aha, okej. I my robimy wypad. Zostaniesz z dzieckiem? Dobrze? Czy my w ogóle byliśmy kiedyś na tym śmietniku? Opróżnij zewnętrzny śmietnik. Nurkuj po okazji. Jakiś Alvaro rozmawia z Bellą Ćwir, a Mortimer stoi na podwyższeniu i patrzy na nich z góry. Nie ma tutaj toalety, a to dlatego tutaj nie chodzimy pewnie. Okej, dzięki za niańkowanie mojego dziecka, na które się w sumie nie zgadzałaś. Seba to jest taki nieodpowiedzialny rodzic. Zostawił dziecko na dole i poszedł spać. Szkoda, że dzieciak nie może spać tutaj, na łóżku obok niego. To by było spoko. Ej, włączyć ci telewizor? Dziecięce programy. Możesz oglądać telewizję. To oglądaj telewizję, a tata sobie coś zje w tym czasie. Wow, bąbelki. Ty ją tak myjesz w ten sposób? Ojej, siedzicie sobie razem na kanapie i oglądacie bajki. Ej, to jest takie cute. A może jej daj jeść, co? <laughs> Co to było? Dobra, dziecia, idziemy na śmietnik. Nie no, fajnie jest, fajnie jest. Zobacz, ile śmieci w śmietniku. To jest dobry znak, to jest dobry znak. Co, już nie ma rzeczy w śmietniku? Jest. Kłamiesz, Sebastian. Nie ma? Już? Teraz już nie oszukujesz, dobrze. To inny śmietnik, Ela. Wstawaj! Wstawaj, Ela! Tak, dobrze, dobrze. Śmietnik tata? Tak, dobrze kminisz, dobrze kminisz. Hilary przyszedł czyścić zlew, no ja nie mogę.
Co, już nie ma? Smutek, ale mam jeszcze tajną broń. Hihi. A my byśmy mieli w ogóle ten awans, gdyby nie to, że nie mamy logiki. Seba to w ogóle cały czas je te rzeczy na szybko, ala kanapki z masłem orzechowym i dżemem. Bo to jest szybki chłopak, on nie ma czasu na takie rzeczy. Dobra, to kogo tym razem zaprosimy? Marlę. Marla, chodź. O, w ogóle zmieniłaś jednak tą pracę. Baristką jesteś teraz. No kurde, spełnia się w nowych ścieżkach kariery. Cześć Marla, zaprosiłem cię tutaj, bo chcę ci coś pokazać. Elcia, Elcia, wstawaj. Ty normalnie drzemkujesz co 5 minut, stara. O proszę. To niepotrzebnie zaprosiliśmy Marlę w takim razie, no ale dobra. Aha, i przyszła nas przykupić, tak? Mamy prezent, dzięki. Coś dla dziecka? Lalka łudu! No to super! Dobra, dam jej to. Nie mogę jej dać prezentu? To może później, jak podrośnie. Okej, dziewczyny, zajmijcie się nią, dobra? Śmieciowe odurzenie. Smród przenika do twojego mózgu i sprawia, że twoje senne marzenia i pozytywne nastawienie zaczynają gnić. O Boże, to takie trochę poetyckie. Czemu moje dziecko jest smutne? Co wy tam robicie? Ej! A nie, kłamie. Kłamie dziecko. Co, już tyle? Jeden śmieć tam był? Dobra, to wracamy. O, dzisiaj jest zorza! Wow! Gdzie moje dziecko? Tu! Przeniosły ją na górę. To w sumie nawet spoko. I czy ty możesz ją ululać do snu bez łóżeczka? Drzemka dla Elżbieta. I mógłbyś ją już tutaj zostawić na tym łóżku. Aha, ona ci będzie spać na rękach i ty się nie zdrzemniesz, dopóki ona nie wstanie. To trochę tak słabo. Moglibyście się położyć razem na tym łóżku i sobie drzemać. Taki zmarnowany potencjał. <laughs> I może sobie sprawdzać na telefonie rzeczy. Ej, to nawet cool. To wygląda trochę niesprawiedliwie. I trochę zajeżdża patologią. Jezu, Ela! <laughs> Przerażasz mnie! Mamy obraz. Żeby Seba nie narzekał, że mu nie fajnie i słabo ozdobiony. To damy go tu. Trochę biednie wygląda, ale dobra. Stara kuchenka. To ja bym ją wyjęła tylko po to, aby Seba mógł ją naprawić, bo on lubi robić takie rzeczy. Roboczywe podwójne łóżko wypad. O, normalne krzesło do jadalni. Łóżko mamy lepsze. To będzie dla Eli, jak podrośnie. Okej, to te rzeczy bym odnowiła i je schowam do wyposażenia. Znaczy się może to nie, bo to mi nie pasuje do żadnego z nich kolorem. A nie mam zamiaru zmieniać kolorów jak coś tych rzeczy. Głodne? Głodne. To nakarmić proszę. To nie moje tempo. No to wyłącz. Nie widzę problemu. Chyba że Dzidzia może się bawić tym. Dzidzia! Nie przerażaj ludzi. Nie, Dzidzia też nie lubi tego.
Niech se siedzi u góry koło schodów, co mi tam. No, Seba to się świetnie bawi. I jak nowe. Mi się najbardziej podoba to odnawianie tych rzeczy. Szkoda, że nie można normalnych mebli też odnowić. No i możemy to sprzedać. Dzidzia wstała. Czekaj. I dzidzia się chyba zejsrała, no. Ups. Przewiń i umyj. I gdzie ty ją umyjesz, mój drogi? Nie ma oglądania telewizji, widzisz, w jakim stanie jest twoje dziecko. Znaczy nie widzisz, bo zostawię się u góry przy schodach. Aha, to ty ją myjesz po prostu w ten sposób? Kurde. Dobra, dzieciu, bo dzisiaj jest plan. Kto to stoi pod drzwiami? Inkognito jakiś. Nie wyświetla się. Dobra, uciekamy tylnym wyjściem. Bo dzisiaj jest plan taki, aby iść do biblioteki, do Wierzbowej Zatoczki. Wiem, że mówiłam, że nie chcę specjalnie jechać do innego miasta, żeby skorzystać z prysznica, ale to możemy potraktować jako wycieczkę rodzinną. I okej, ja bym chciała sprawdzić, weź może połóż tutaj Elcia. Czy jest tutaj książka do umiejętności? Jest miksologia, jest komedia. Dobrze, z monarchią warto mieć dobre stosunki, masz rację. Logika jest. A możesz pozaczepiać dzieci? O, możesz się uśmiechnąć do niego, weź pozaczepiaj dzieci inne. I już jesteś zadowolona. Wzięto pod opiekę. Oj. Obcy ludzie się tą zaopiekowali. Wspaniale. Przynajmniej my nie musimy. I myślałam, że po prostu pójdziemy do biblioteki i kupimy jakąś książkę tutaj. One są drogie, <laughs> ale dobra. Kupimy dwie te. Jak już tutaj jesteśmy, to ja bym chętnie poczytała Pniak i Psiak dla dziecka. W końcu jest to rodzinna... O, ten zdrówko. W końcu jest to rodzinna wycieczka, nie? A. To jest Bożena Killer, do domu, do domu! W tym miejscu aż pachnie igłami. Świetna robota, mieszkańcy kamieniołomu Grimsa. Eksperyment z nawozem zakończył się wielkim sukcesem, na szczęście. I możemy się cieszyć zieleńszym śladem ekologicznym, a także nowym dywanem z leśnych szpilek. Faktycznie jest tutaj ładniej. Już się chyba śmieci nie ten. Jezu, <laughs> Seba, jak mówiłam, uciekaj, nie chodziło mi, żebyś uciekał rowerem i jeszcze dziecko zostawiał. W ogóle killera już tu nie ma. Wnieś ją do środka. Są niektóre takie rzeczy, ale już jest ich mniej. I nie ma, wiecie, tych śmieci leżących tutaj. Tutaj były w ogóle jakieś te kuchenki. Pamiętam, zwracaliśmy na to uwagę. Seba, ty to jesteś ojciec roku. Dobra, wiesz co, to może jeszcze Elcie... Gienia... Nie. O, to byłaby niańka kolejna, kurde. Ale dobra, bierzemy Elcie ze sobą i do matki ją zanosimy. A Oliwki nawet nie ma w domu tutaj. No siema, ja tutaj przynoszę dziecioka. Zajmijcie się nim dobrze, ja idę łowić. Bez Elci. Elcia z mamami. Czy ja ci coś powiedziałam, Seba? Bez Elci. Elcia zostaje z mamą. Mama poszła. Nie, zostajecie w domu. O, cześć Oliwka. Czy możemy się jeszcze przywitać, jak jesteśmy? Byłaś u koleżanki dzisiaj? Miło. Czy Tina naprawdę nie chce zostać z tym dzieckiem? Dobra, trudno. Matka roku. Nie wiem, kto jest gorszy, Seba, ty czy ona.
Wanna! To będziemy w końcu mogli umyć dziecko. Dobrze. Musimy dobić ten trzeci punkt logiki na jutro, żeby dostać awans. Co? Czemu nam spadła ocena? Było już na awans. Przecież widziałam i wy też widzieliście. Oszukaństwo. Dobra, Ela jak się czuje? Ela jest trochę głodna, ale chyba dociągnie do rana. Przynajmniej mam taką nadzieję. Ona uwielbia tą kuchenkę. Dobra, wstawaj, bo nam zaraz dziecko zabiorą. Nie dociągnie do rana. No właśnie, Marla, musisz tu jeszcze przyjść, bo potrzebujemy opiekunki do dziecka. Nie było awansu, oszukali nas. No, Marla. Kurde, jest niania. Andrzej Bocian. Podczas rewizji wyników niedawnych głosowań na projekty dotyczące przestrzeni społecznej Sebastian odkrywa, że głosy oddane na ostatnio wdrożony projekt zostały źle policzone. Czy miejscowych simów rozgniewa fakt, że zamiast upragnionego targu niesłusznie otrzymali ogród komunalny? A może będzie im wszystko jedno? Przyznaj się do błędu, zatuszuj błąd. Seba by zatuszował. Sebastian cieszy się z tego, że jego podstęp się opłacił. W ramach bonusu otrzymuje prezent od firmy zarządzającej ogrodem komunalnym. Okej, bo ja chciałam dzisiaj zrobić urodzinki Elci. Elcia będzie miała dopiero tutaj urodzinki, bo gramy na długiej długości życia, ale ja nie zdzierżę tyle. Gospodarz. Halo. Seba. Ty musisz być na tej parceli? Dobra, to nie wiem, może coś się popsuło, bo nie jesteś na parceli. O kurde. Andrzej opiekunek lula mi dziecko. Cudownie. Tak, nie było go na parceli, dlatego nie mogliśmy. Seba jest gospodarzem, gość będzie Tina, Marla, Oliwka i to chyba tyle z bliższych znajomych. Andrzej Bocian niech jeszcze przyjdzie. Teraz. No i mamy imprezkę. Ojciec, zrób ciasto. Seba, to jest twój strój na imprezę? Wes chce przyjść na imprezę. Dobra, chodź na imprezę. Okej. Bez większych ceregieli po prostu dodaj te świeczki i robimy urodziny dziecka, bo dziecko zaraz pójdzie spać. Andrzej! Andrzej, oddawaj dziecko! Andrzej! Serio, Andrzej, zmuszasz mnie do tego. O, faktycznie mamy babeczki przecież. Polosuję trochę. Du. Przylepa. <laughs> Okej. Ojej, jaka ty jesteś śliczna. Wyciągnę te babeczki. Oj, pierdła. Pasujesz jak nic do rodziny śmierdzieli. A ty wolałaś zjeść babeczkę niż urodzinowy torcik. No spoko. Możesz porozmawiać z nieznajomym? <laughs> Siostrzyczką. Rozmawiasz z siostrą o czerwonych klockach. Oj, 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 oj. Oj, możesz w końcu się wspinać na kanapę i spać. To jest jakiś progres. Świetna impreza, świetna impreza. Bardzo mnie śmieszy to, że dalej nie mamy żadnego żyrandola w domu.
Andrzej, ty dalej jesteś jako niania? Myślałam, że ty na imprezie jesteś. Dobra, to rób obiad. Mam nadzieję, że to w cenie. Papa, miło było, fajnie było. Moja córa dziękuję. A Andrzej jeszcze posprząta. O Boże, Andrzej. A z tego nowego to mamy tylko tą wannę i możemy przeorganizować w sumie łazienkę w takim razie. Wanna może być tu. <laughs> Nie, to dziwnie wygląda. Da radę, tak? Czy ja na pewno... A czekajcie, a tak? No muszę przestawić drzwi od łazienki, sorry. Wiem, że to trochę nierealistyczne, ale... Okej, tutaj będzie tak. Chyba tak wygląda najlepiej. A Seba się od razu zabrał za sprzątanie. Nie, Seba, jesteś zmęczony. A w ogóle, bo ja to wszystko włączyłam po to, żeby dziecku na górę kanapę dać. Albo fotel, żeby sobie spała na fotelu. Razem z tatą w pokoju. Podnieś i ją daj na górę. No, Seba, czy ty właśnie przyszedłeś bez dziecka? Jezu! Dobra, śpij już. Dziecko będzie spało dzisiaj na dole. Sebastianie! Dalej ci nie przeszło. I w sumie nawet mi się podoba, jak ona wygląda w tych ubraniach. O, Seba już wstał. Dobrze, Seba, to naprawisz. A później skorzystamy z tego, co nam Adaś ugotował. Marla? Rozważamy ostatnio staranie się o dziecko. Co o tym myślisz? Niby tego chcemy, ale nie mamy pewności. To wielka odpowiedzialność. Doradź mi. Że z żoną chcecie adoptować, tak? No to będzie więcej loru. W porządku. Cóż, chyba tak. Zrobimy to. Dzięki za poradę. Będziemy mieć dziecko. Ty jesteś też głodna. To ojciec mógłbyś jej dać, zamiast dyżurić samemu. Naprawdę, Seba? No to nara. Zanim ona tam do ciebie dojdzie, to ty już koncept zrobisz. Autentycznie. I to zrobiłeś jeszcze szybciej. O, a teraz możesz dać jej prezent od mamy? Na urodziny w sumie? Nie. A ja myślałam, że dzieciom można dawać prezenty. Będę musiała czekać, aż podrośniesz. Chyba że nie można jej dać tego, laleczki voodoo po prostu. Ławka na patio. O! W końcu coś do ogrodu. Biurko, w końcu będziemy mogli korzystać z komputera. O nie, dziecię, nie płacz. Ajaj. Zabawa z ojcem śmierdzielem. Co to jest? Kwiatek? Do wyposażenia wszedł? Chcę przyjść do ciebie na chwilę. Idealnie, Marla. Zostaniesz nianią. O, nie narzekaj, było gorzej, dopóki Adam tutaj nie przyszedł. O, ja w ogóle nie wymieniłam tego jeszcze. Oj, to jest w ogóle takie samo krzesło. Milutko. Myślisz o dzieciach? A, bo ty się w ogóle napatrzyłaś na nasze dziecko i stwierdziłaś, że swoje też chcesz mieć. Ale to chyba dobrze o nas świadczy, nie? Dobra, dziecko źle się czuje, to pa, Marla, powodzenia. Ja mam takie pytanie. Czy można zrecyklingować żabę? Nie, nie można. Humanitarnie. Jak ci tam dbają o ciebie? Zaczypiście o ciebie dbają. Tak o ciebie dbają, że nie będziesz mogła spać dzisiaj w nocy. Ekstra. I nawet Marla nauczyła cię korzystać z nocnika. Ciekawe jak. Może cię na kibel posadziła w sumie. Czemu tego nie można robić w Simsach?
Jest tyle rzeczy, których nie można robić w Simsach z dziećmi. I które byłyby tak łatwe do zrobienia, w sensie zaprogramowania. Dzidzia się trzyma świetnie, wystarczyło ją zostawić z ciotką. Rosną ci tu jakieś umiejętności? Myślenie ci rośnie, jak tak grzebiesz w rzeczach? W sumie spoko. Przestań to robić. Przerażasz mnie. O, co? Co tak z dupy nagle? Miejski planista. Pasją miejskiego planisty jest planowanie, więc wyjdź na zewnątrz, zbieraj opinie, agituj i zachęcaj simów do dbania o środowisko. Technik ochrony środowiska. Technicy ochrony środowiska wykorzystują cały swój kunszt i pomysłowość, aby projektować i produkować przeróżne ulepszenia, które wzbogacą i zazielenią świat simów. Chyba to nas bardziej interesuje. Domowy fabrykator! Sporządź koncept ekowynalazku. Gdy wysłane koncepty ekowynalazków uzyskają akceptację, otrzymujesz możliwość odblokowania nowych wynalazków i tworzenia ich przy użyciu fabrykatora. Cool! To już od razu wkładam to. O, ho, ho. O, mamy kolejną kuchenkę za 13 tysięcy w ogóle i ta jest zielona. Wolę tą zieloną. O, to też jest zielone. Co mam jeszcze nowego? Tą ławkę. Tą ławkę to może na zewnątrz dam? To jest kolejna kanapa. A to jest kolejna ławka. Większa. Może kiedyś się przyda. Biureczko. I mamy też ten fotel, który jest tutaj od wieki wieków. Amen. I komputer. Jej! A reszta niech na razie siedzi, chyba że sofę damy tutaj. Okej, super. O, zamaskowaniec. Nie było cię jeszcze dzisiaj w odcinku. Drugi poziom umiejętności wytwarzania. O, to już wiem, czym będziemy zajmować się w następnym odcinku. O, ale masz fajny strój. Trochę jak strażak. Adam, chodź. O, to możemy powykorzystywać trochę Adama, jak tu już jest. Adam, obiad. Adam. O, Adam właśnie robi rzeczy. Ale jak ty to zrobisz bez kuchenki? Ups, to czekaj, wymienię ją jeszcze. Jezu, Adam! Dziecko po schodach chodzi! Odwróć się, Adam! To nawet Seba nie był taki odpowiedzialny, żeby puścić dzieciaka ze schodów. Z kim ja zostawiam moje dziecko? Za każdym razem, jak wchodzę w tryb budowania, to mi później klatkuje tak mega gra. A w tej serii to się wchodzi dużo w tryb budowania. Jedzenie. Nie, daj jedzenie zrób. Adam, co oglądasz telewizję i awans chcesz? Dziecko głodne jest. Adam, patrz. Bierz to. Adam, zobacz. Ale zrypałam. Dziecko mi karm. Adam, nie ma telewizji. Obiad rób. Nie ma telewizji, Adam. Obiad. Nie, Adam. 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 Ja wygram tą walkę, pamiętaj o tym. I co teraz zrobisz? Zobacz, tak się dzieje, jak jest głodna. No płacz, na litość mu. No Adam, dawaj żyć. Nie no, ona mi z głodu zdechnie. Dobra, Adam, zmusiłeś mnie do tego, dziecko będzie jadło ciasto. Nie, Adam, nie udawaj teraz. Nie udawaj, że się zajmujesz tym dzieckiem. Prawie mi je przez ciebie zabrali, bo z głodu prawie odeszło. Trzeba teraz sprzątać po Adamie. Znowu jesteś głodna? Okej, a więc myślę, że tym akcentem zakończymy sobie nasz dzisiejszy odcinek. Dziękuję bardzo, że dotrwaliście ze mną do końca i do zobaczenia w kolejnych. Bye!